Dzień dobry. Przyjechałeś tu do kogoś w odwiedziny?
Somebody around here?
Nie. Ta flaga na twojej kurtce i twój wygląd wiele o tobie mówią.
You're asking for trouble around here, friend.
Szukasz kłopotów w tej okolicy, przyjacielu?
Headed north or south?
Zmierzasz na północ czy południe? Na północ. Wskakuj.
I jump in. I'll make sure you head in the right direction.
Wskażę ci właściwy kierunek. Dokąd jedziesz? Do Portland.
Portland is south.
Portland jest na południu. Mówiłeś, że zmierzasz na północ.
You got someplace I can eat around here?
Można tu coś zjeść?
There's a diner about 30 miles down.
30 mil dalej znajdziesz knajpę. Jakieś prawo zabrania mi zjeść tutaj?
Yeah.
Tak, moje prawo.